Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Boże kochane dziewczyny, jak dawno mnie tu nie było. To jest po prostu szok. Nigdy, absolutnie nigdy w przeciągu jak nagrywam 8 lat, Boże, to już będzie 8 lat albo więcej, no 8, jakoś tak. Tu nie miałam takiej przerwy, która trwałaby ponad miesiąc. Wiadomo z jakich przyczyn, niefajna sytuacja nastała w kraju, na świecie. Musimy to przetrwać. Wiecie, że byłam też na wyjeździe, byłam na kwarantannie, potem były święta i dopiero teraz do Was przychodzę, ale powiem Wam szczerze, cieszę się niesamowicie, że tutaj jestem, że jesteście Wy. Dlaczego mówię w ogóle o tym wszystkim z uśmiechem, a nie smutkiem? Bo wierzę, słuchajcie, że to wszystko minie. Bo coś, co się złego zaczęło, to kiedyś musi minąć, więc taką myślą po prostu idę przez świat. I mam nadzieję, że jak najszybciej wrócimy do normalności. Trzymam za to kciuki, a póki żyjemy w takich warunkach, a nie innych, no to musimy sobie jakoś radzić. Dlatego dziś przychodzę do Was nie kosmetycznymi ulubieńcami, którzy pomogą nam przetrwać to na pewno lepiej, bo trzeba sobie jakoś radzić i na pewno rozweselą Wam czas, a także mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną czas z taką jąkającą się Alicją, która na nowo musi się wdrożyć do YouTube'a. Także zapraszam na film. Nie wiem, co ja robię. Zapraszam na filmik. Moi drodzy, jeżeli chodzi o kwarantannę, to nie ma lepszego sposobu i każdy się ze mną zgodzi, powiedzcie, że tak, jak gotowanie, jak czytanie, jak właśnie robienie rzeczy, na które wcześniej nie miałyśmy czasu. I wpadły ostatnio w moje ręce dwie nowe pozycje, które możecie kupić w Empiku, jeżeli macie oczywiście taką ochotę. I zobaczcie, pierwsza książka to Tylko Tofu. I mamy tutaj mnóstwo przepisów właśnie z tofu. Książka bardzo ładnie wydana, minimalistyczna, zawiera mnóstwo przepięknych, kolorowych zdjęć, krótki opis, szybko na temat. Ja takie propozycje bardzo lubię. Zarówno macie tutaj wytrawne potrawy, jak i również słodkie, tu już bardziej moja brocha. Naprawdę książka godna polecenia. Jak macie ochotę, to coś z niej mogę nawet ugotować i Wam też na YouTubie pokazać. A jeżeli chcecie mieć ją po prostu na miejscu i sobie w czasie kwarantanny gotować, to jak najbardziej polecam Tylko Tofu. A druga książka to Tarty i tutaj mamy takie słone placki. Ogólnie ta książka też pod względem, jeżeli chodzi o fotografię, to jest Istny kosmos. Jest przepiękna. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. Tu po prostu człowiek je, zanim to ugotuje. O, aż mi się zrymowało. I to są zarówno proste propozycje, jak i trudniejsze, ale naprawdę różnorodne, kreatywne pomysły. Zarówno wegetariańskie, wegańskie, jak i mięsne, więc każdy znajdzie coś dla siebie. I tu też możecie dostać tą książkę w Empiku. Przepięknie wydana, ekstra, jeżeli chodzi o zajęcie czasu podczas kwarantanny. Omal bym zapomniała, słuchajcie, to jest właśnie to, że zaczynam nagrywać na nowo, ale pomóżcie mi, żebyście trzymali za mnie kciuki. Także słuchajcie, na dole w opisie podam Wam mój ulubiony przepis, który już robiłam tutaj na tartę. Także możecie już spróbować, zanim jeszcze kupicie, czy Wam się spodoba ta propozycja. Okres kwarantanny to w moim przypadku kombinowanie z makijażem, eksperymentowanie, właśnie nowe doznania. Muszę Wam powiedzieć, że nigdy nie miałam tyle czasu, żeby się tak fajnie pomalować, żeby sobie pokombinować, więc możemy z tego wyciągnąć jakieś plusy z tej całej sytuacji. I muszę Wam powiedzieć, że specjalnie przez cały okres bycia na kwarantannie używałam pomadek, które pokazywałam Wam na stories i cały czas się malowałam nimi, nie mówiąc, co to jest. I powiem Wam, że miałam tak po prostu zawaloną skrzynkę. Boże, jakie piękne usta, naturalne, co to jest? I ciągle, ciągle mnóstwo pytań. Dzięki temu wiedziałam, że jak pokażę Wam te pomadki, to będziecie od razu nimi zainteresowane. I cóż to jest? Tam tararam, a mianowicie jest to Banana Beauty, na pewno marka Wam znana, ponieważ jest o niej teraz głośno. I muszę Wam powiedzieć, że zawsze jak coś jest bardzo popularne, to ja zastanawiam się, czy jest to dobre. Dlatego też bardzo rygorystycznie podeszłam do testów tego produktu, nie mówiąc Wam celowo o tym, co testuję przez cały miesiąc. I teraz mogę Wam powiedzieć, że naprawdę jestem <laughs> przemiło zaskoczona. Są to produkty, które przepięknie pachną, które są wegańskie, które nie są testowane na zwierzętach i mają szeroką gamę kolorystyczną. Właśnie w innych markach zawsze miałam ten problem, że nie mogłam dopasować tych idealnych nude'ów do mnie, bo tych kolorów nie było tak dużo, albo po prostu te kolory bardziej wpadały w róże, gdzie ja róż, jeżeli chodzi o usta, bo tutaj jak widzicie mam na sobie odcień różu, który pasuje, ale jeżeli chodzi o usta, ja nie wyglądam w nim dobrze i to nie jest mój kolor. Dlatego też idealnie, że można dopasować idealny kolor. I moje drogie, moje ulubione nudy, zaraz Wam wszystkie zresztą opiszę, napiszę w opisie, o tak, Umiejscowię, jeżeli chodzi o nazwy. Ale zanim jeszcze, to moje drogie, właśnie nad czym one wygrywają z innymi pomadkami jeszcze, bo ja testowałam mnóstwo z marek selektywnych, drogich naprawdę pomadek matowych i tak, z czego byłam najbardziej niezadowolona, to to, że one były trwałe, nawet jak kamień, nie dało się ich ruszyć i to był ich minus moim zdaniem, bo pomadkę, którą nakładacie o 6 rano <laughs> i trzyma się do 22, jak kamień, wysuszając Wam na wiór usta, nie jest dobre. Podoba mi się to w tych pomadkach, że one są trwałe, ale jednocześnie, jeżeli się zjadają delikatnie, to w sposób bardzo, bardzo subtelny i nie tak, że zjadają się od środka, tylko równomiernie. Czyli ja mogę w ciągu dnia dołożyć tego produktu do tego, co mam i on zawsze będzie wyglądał dobrze. To nie jest tak, że ja muszę na nowo zmazywać te usta, co było w przypadku tamtych pomadek takich super trwałych. Okropne, bo ja nie mogłam tego zmyć, nie mogłam nic dołożyć, bo miałam już wysuszone te usta. Tu delikatnie jak się coś wytrze, kiedy jem coś tłustego, od środka chociażby, gdziekolwiek, to ja sobie dokładam delikatnie tego produktu i te usta cały czas wyglądają estetycznie, ładnie i nie są wysuszone. To jest rewelacyjne w tych pomadkach właśnie. I co? Przechodzimy do prezentacji moich ulubieńców, czyli mamy tutaj najlepszy moim zdaniem i ten kolor musicie mieć, to jest Nana-naked. Czyli ten, który mam na ustach, bardzo naturalny, piękny odcień, polecam serdecznie. Mam do tego również konturówkę. Ja jeżeli chodzi o konturówki, to używam ich rzadziej, ale jednak jak chcę, żeby był ten makijaż taki idealny w punkt, to wtedy konturóweczka wjeżdża. Ogólnie na stronie macie zestawy, możecie kupić te pomadki właśnie po kilka, możecie kupić pojedynczo, także to już zależy od Was. No i dalej mamy tutaj jeszcze Leo Licious. Jest to już taki jaśniejszy odcień, bardzo fajny na co dzień, to jest już taki do torebki. Można go dokładać w ciągu dnia, jeżeli by się troszeczkę gdzieś tam zjadł, ale naprawdę mówię Wam, to jest tak subtelne i pięknie się one trzymają. Przez to właśnie, że jest jasne, to nic nie będzie na pewno widać. I No Cheetah to jest taki już troszeczkę ciemniejszy. Wszystkie zresztą, jak ja stosuję, to ja widzę tą subtelną różnicę, ale jednak każdy jest troszeczkę inny w odcieniu. Produkty te mają przepiękne opakowania, tak Wam zaprezentuję, które w ogóle możecie tutaj tak otwierać od boku. O, widzicie? I w środku mają panterkę. Ja na takie rzeczy zwracam uwagę, to jest estetyka w moim przypadku. I mamy jeszcze takie pomadki półsatynowe, bo te właśnie, te tutaj w płynie, one też są półsatynowe, ale jak ktoś woli taką formę pomadki po prostu stałej, to też taka opcja jest. I one dokładnie tak samo, półsatynowe, pięknie suną po ustach, bo mają one olejki i dzięki temu właśnie fajnie pielęgnują te usta dodatkowo.
I zarówno jedne, jak i drugie mają przepiękne zapachy. I te małe pomadki, które tutaj właśnie widzicie, to one, z tego co wiem, wchodzą w taki zestaw fantastyczna czwórka, czegoś tak. Podlinkuję Wam na dole, mam nadzieję, że nic nie przekręciłam. Ogólnie tutaj macie również tą pomadkę Nana-naked, która jest po prostu fenomenalna. Zobaczcie, jaki to jest ładny kolor. Także wszystko będziecie mieć na dole. Aha, i zapomniałam jeszcze, macie ode mnie kod na hasło Alicja 40% na wszystko, ale musicie zakupić minimum 2 produkty. Jak to uczynicie, no to macie 40%. Myślę, że to jest sporo, można fajnie zaoszczędzić i przede wszystkim wypróbować, spróbować, czy faktycznie u Was sprawdzą się tak samo jak u mnie. Pozostając tutaj przy makijażu, na pewno kojarzycie tą paletkę. To była paletka pod tytułem Paletka kwarantanny. W czasie kwarantanny naprawdę było bardzo ciężko <laughs> przetrwać, żeby nie wyjść ani, słuchajcie, za drzwi, ani po prostu, żeby wystawić się chociaż na promienie słoneczne za okno. Dlatego też, moi drogie, musiałam sobie jakoś umilać czas i odkryłam <laughs> pasję do robienia tęczowych makijaży. Naprawdę niesamowita paletka. Tyle, co komplementów dostałam, jak robiłam sobie oczy nią, to szok od Was. Także polecam Wam serdecznie, naprawdę jest super przetestowana, bardziej się już nie dało. Rimmel, najnowsza paleta. Także ona ma 011 kolor i wszystko Wam umiejscowię w opisie. Patrzcie, jakie ładne kolorki, bo macie zarówno tutaj i róże, i macie fiolety, i macie zielenie oraz przepiękny żółty, że można naprawdę tęczę zrobić na oczkach. No i myślę, że każdy znajdzie tutaj z tych kolorków coś dla siebie. Ale jak już jesteśmy przy paletce, jeżeli chodzi o tęczową, to używałam też ostatnimi czasy nowych produktów od Max Factor i tutaj mamy primer, który jest niesamowity, bo podbija każdy tusz, a najbardziej mi się ostatnio sprawdza z tym nowym Rimmel Scandaleyes, który pięknie wydłuża rzęsy, super pogrubia, bo to pogrubienie właśnie. Ja na przykład dzisiaj nie mam w ogóle żadnej kreski, nic, a naprawdę moim zdaniem fajnie te oczka naturalnie wyglądają. Także najpierw podbijam bazą tutaj z Max Factora, tym primerem, który ma kolor niebieski, bardzo ładnie wydłuża rzęsy. Uwierzcie mi, jak to kupicie, to będziecie super zadowolone. Kupcie i potem wysyłajmy sobie wiadomości, że dziękuję czarodziejko, naprawdę jest to bardzo, bardzo fajny produkt. Nie mam pojęcia, czy on jest nowy, czy już był w ofercie, ale Rimmel ostatnio wysyłał paczki i właśnie dlatego też dzięki temu go poznałam. Ale tak jak mówię, przetestujcie również ten tusz w koralowym odcieniu. On ma dość grubą szczotę, taką bym powiedziała masywną wręcz, ale super chwyta rzęsy, nie skleja ich. Naprawdę jest to jeden z takich nowych odkryć i to drogeryjnych, więc też nie będzie drogi.
który zaskoczył mnie maksymalnie, także polecam. Była kolorówka, to teraz na chwilę przejdźmy do pielęgnacji, moje drogie, zielono mi, ale słuchajcie, teraz tak, ten krem to jest taka historia, bo byłam w zamknięciu w kwarantannie, nie miałam żadnego innego kremu, bo wszystko mi się pokończyło. Już wiecie, nie chciałam bliskich fatygować, żeby mi przywozili pod drzwi, więc po prostu zaczęłam używać tego, co mam i znalazłam go w pudełku Biglossy. Spojrzałam, mówię, Tołpę lubię, 30+, idealnie i to jest strzał w dziesiątkę i będę do niego na pewno wracać. Krem przeciw zmarszczkom, idealnie, bo dla mnie, wiecie, przeciwzmarszczkowy 30+, idealnie. Lekki SPF 30, przepięknie pachnie i mimo że ma filtr, to bardzo ładnie współgra z podkładem, nie ma tego efektu ważenia, także polecam Wam niesamowity krem, tak dobrze nawilża, nawet kolarz mi go kradnie, także tu polecam super. I jeszcze mam taką emulsję, którą ostatnio testuję z Origins, jako tonik ją testuję, ona pachnie pięknie, świeżo skoszoną <laughs> trawą, słuchajcie. Och, taki naturalny tonik, rewelacyjny. I on oczywiście tonizuje, odświeża tą skórę i sprawia, że ona jest taka ukojona, taka niepodrażniona. Nawet jak mam jakiś gorszy czas, jakieś stany zapalne, to to jest po prostu rewelacja. Także tutaj ja, jeżeli skończę tą próbeczkę, to kupuję pełnowymiarowy produkt na pewno. Rewelacja, słuchajcie, spróbujcie go sobie. No i jak już tak o siebie dbamy podczas tej kwarantanny na wszystkich płaszczyznach, to zadbajmy od wewnątrz o swoje zdrowie. Właśnie witaminy, suplementacja, niesamowicie ważna. Nowość, Natural Mojo teraz wypuściło Sunny Soul. Jest to superfoods, które ja dodaję do wody. Raz dziennie sobie przyjmuję te witaminki. Mamy tutaj dużo witaminy właśnie C. No i to jest taki pyszny smak, bo tutaj macie mango, macie tą marakuję, czyli takie kojarzy nam się od razu z wakacjami, o, z wyjazdem, z egzotyką. No po prostu jest rewelacyjny ten proszeczek. No i pięknie wygląda z tym słoneczkiem, nastraja pozytywnie. I moje drogie, ja to czasami dodaję nawet do koktajlów. Generalnie ja bardzo polecam Wam odżywki, zresztą ja już Wam wielokrotnie mówiłam, ja po prostu będę mówić, bo uwielbiam, uwielbiam i zawsze będę używać. Mój kolarz też używa odżywek. I teraz słuchajcie, z tego co wiem, to wróciła na nowo ta odżywka Fit Cookie, bo jakiś czas jej nie było i teraz wróciła znowu do sprzedaży. Uzupełnili po prostu magazyny, o może tak, nie, że jej nie było, tylko została na nowo uzupełnione magazyny, więc można znowu ją kupić i ja zamierzam sobie zamówić, bo już mi się skończyła i mam tylko Fit Vanillę, słuchajcie. Także polecam Wam skorzystanie również z odżywek, ale tutaj jako nowość możecie jak najbardziej Jak najbardziej zamawiać. Właśnie tutaj spojrzałam, że na stronie jak się zamawia, to 4 zł od każdego zamówienia jest na rzecz Fundacji Się Pomaga. Mega fajnie, że Natural Mojo też się w tą tutaj walkę z koronawirusem włączyło, ogólnopolską. Także słuchajcie, możemy i wspomóc i siebie, i jeszcze świat, także fajnie. A, oczywiście mam dla Was kod, żeby też milej robiło Wam się zakupy, na kod czarodziejka 40, dobrze mówię? Sprawdźcie jeszcze w opis, żeby nic nie było, tutaj się wszystko wyświetli, to macie 40% aż do niedzieli, do północy. Także korzystajcie, póki ten rabat jest, bo potem mnie też pytacie, czy jest. One są okresowe, więc wtedy, kiedy podaję, to najlepiej <clears throat> aż, o Jezu, aż się zakrztusiłam. <laughs> Warto zrobić wówczas zakupy. Boże, dziewczyna. Także zdrowia Wam życzę i korzystajcie. Wszystko Wam podlinkuję na dole. Chciałabym Wam jeszcze zaprezentować totalne, totalne zapaszki, moje ulubione ostatnimi czasy, a mianowicie DKNY Be Delicious. To jest przypomnienie moich czasów studiów. Naprawdę. Jak ja czuję ten zapach, to czuję studentkę Alicję <laughs> autentycznie. Także przywołuję moje wspomnienia i ostatnio ten świeży zapach nastraja mnie super pozytywnie. Także jeżeli Wam o nim przypomniałam, to dajcie znać, może akurat go jeszcze macie, nadal używacie, a może sobie po prostu go dokupicie do swoich zbiorów. Tutaj mgiełka, słuchajcie, przywieziona z Hiszpanii, kokosowa, która też... O Jezu, jak ona pięknie pachnie. I dlaczego? Po prostu nie rozumiem moich wyborów. Dlaczego nie przywiozłam tego więcej? To kosztowało raptem po przeliczeniu 12 zł i to jest najlepsza mgiełka kokosowa, jaką miałam. Jest tak intensywna, jest tak cudowna. Wow. Z tego co wiem, to można ją kupić na eBayu, bo Was pytałam właśnie na stories i chyba tylko w ten sposób, bo to jest marka, która jest dostępna tylko w Hiszpanii właśnie. Ale jeżeli tam będę drugi raz i te czasy miną, to przywiozę tego mnóstwo, bo to ma akurat 100 ml do walizeczki się jak najbardziej będzie nadawać. Także słuchajcie, kokosowa mgiełka najlepsza na ziemi. Jak będę tylko mieć linka, podlinkuję Wam. I na koniec chciałabym wspomnieć jeszcze o tym coś, co przywołuje mi wiosnę, coś, co przywołuje mi lato, a mianowicie balsam Alvernum. Nie znam tej marki, słuchajcie, tak, znaczy ze słyszenia znam, natomiast nigdy jej nie testowałam. Powiem Wam, że jestem tak miło zaskoczona zapachem, bo to jest zapach tak jakby świeżo skosić trawę z takimi kwiatkami łąki. Kwiatkami na łące, jak ja to powiedziałam dziwnie, ale wiecie, o co chodzi. Skoszona trawa i te kwiatuszki między tą trawką takie...
O matko, to tak pięknie pachnie. Masakra. Wiem, z tego co wiem, to jeszcze są inne również zapachy też kwiatowe w ich ofercie i muszę się nimi zainteresować. Pachnie skóra tak fantastycznie. To jest lekka konsystencja tego balsamu, on ładnie nawilża skórę, pozostaje taki delikatny, tłusty film, ale nie taki lepki. Bardzo fajny produkt. Prawdopodobnie może to jest nawet polska marka. Nie mam pojęcia, dajcie znać. I jeżeli chodzi jeszcze o kwiatki, bo jak już jesteśmy przy kwiatach, to słuchajcie, polecam Wam również serię Rosalie z Ani Kruk, ponieważ tyle pytań, co ja dostaję na co dzień o to, no to jest masakra jakaś, więc dlatego też od razu tutaj mówię. Piękne kolczyki, takie różyczki i tutaj też mamy naszyjnik z różyczką i z taką blaszką. To też Wam podlinkuję na dole, bo też sporo pytań dostaję, także kwiatki w uszach, kwiatki pachnące na ciele, wiecie, spsikana mgiełką kokosową, popijająca tutaj superfoodsy z witaminą C i czytająca książkę na przykład o tartach, żeby coś fajnego ugotować. Właśnie tak spędzajmy tą kwarantannę i tego nam wszystkim życzę, żebyśmy fajnie ten czas przeżyły, żebyśmy jakoś dały radę. I co? I trzymajcie kciuki za kolejne moje filmy. Nie ukrywam, że dzisiaj trochę się gubiłam, ale wiecie, jednak wprawa to wprawa, jak cały czas się nagrywa, a jak ma się przerwę i to jeszcze z takim stresem <laughs> związaną. Kochane, coś mi przerwało, więc już sam aparat mówi kończ. Piszecie do mnie wiadomości, więc czas kończyć. Mówiłam o tym, że po prostu ciężko mi było teraz w tym okresie kwarantanny i też teraz nie jest lekko, także muszę się wdrożyć na nowo. Trzymajcie za to kciuki i co? I do następnych filmów. Buziaczki. Udzielajcie się w komentarzach. Wow! Coś spadło. Pa, pa.